Pamięta pan niedawne głosowanie w Parlamencie Europejskim nad zwiększeniem kontroli parlamentu nad tworzeniem właśnie tego Funduszu Odbudowy? Prawo i Sprawiedliwość, delegacja Prawa i Sprawiedliwości jako jedyna duża delegacja w Europarlamencie zagłosowała przeciwko zwiększeniu tej kontroli. Czy to nie jest pana zdaniem taki zły omen właśnie na przyszłość, jeżeli chodzi o kontrolę wydatkowania tych unijnych pieniędzy?
Bardzo zły, panie redaktorze. Ja, ja nie mam za grosz zaufania e, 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 pisowskim działaczom. Ja widzę, jak im się oczy świecą, jak oni dostrzegają te eurosy, te cyferki. Oczywiście, że Obajtki, wszyscy inni e, już zacierają ręce, bo myślą, że za, e, będą doić tą brukselkę, ale naszą odpowiedzialnością jako e, e, polityków opozycji, ale także tutaj Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego jest pilnowanie ich, żeby ich ta ręka nie korciła, żeby nie sięgali po nie swoje.